Zawsze wybierasz brązowy ryż, bo jest zdrowszy? A co jeśli powiem ci, że w tej zdrowej łusce może kryć się mroczna tajemnica? Jasne, brązowy ryż to król błonnika, prawdziwa miotełka dla jelit. Ma też więcej witamin i minerałów. Ale biały ryż ma swojego asa w rękawie. Jest super lekkostrawny. To szybkie, czyste paliwo i ulga dla wrażliwego żołądka. A teraz szok. Największą słabością brązowego ryżu jest jego łuska. To właśnie ona, niczym gąbka, może chłonąć z gleby arsen, pierwiastek, którego wolelibyśmy unikać. Biały ryż jest tej łuski pozbawiony, więc ma go o wiele mniej. To nie znaczy, że brązowy ryż jest zły. Kluczem jest równowaga i płukanie ryżu przed gotowaniem, co pomaga usunąć część zanieczyszczeń. W wielu krajach azjatyckich, gdzie ryż to podstawa, króluje biały, jako czyste źródło energii, które nie obciąża układu pokarmowego. Zaskoczony? A ty, jesteś w teamie ryż biały czy brązowy? A może po tym filmie zmienisz zdanie? Daj znać w komentarzu.